Witam wszystkich po dwuletniej przerwie. Chyba dwuletniej, może półtorarocznej, nie mam pojęcia. Niestety temat Trabanta został odpuszczony. Tutaj jest akurat atrakcją Kazika na placu dla zabaw, który jeszcze wymaga, że tak powiem, dopieszczenia. Natomiast <clears throat> bardziej i łatwiejszy do odratowania będzie ten Passat z 86 roku, w którym musimy zrobić blacharkę, no i parę pierdów mechanicznych. Akurat dzisiaj zajmiemy się wymianą sprężyn wraz z łożyskami. Także zobaczymy, jak on tam wygląda, jeżeli chodzi o końcówki sworznia. To wszystko też mam pozamawiane. Ale najpierw sobie rozbroimy MacPhersony i wymienimy wszystko i zobaczymy, co dalej. Dobra, nasze nowe sprężyny wyglądają tak. A najlepsze jest to, że chyba te prawe koło, to z prawego było wyjęte, że tam już sprężyna wyskoczyła poza tarczkę. Także rozmiar się zgadza. Będzie to wszystko pasowało. A tu jest z lewej sprężyny, nie? W ogóle w śmiesznych pieniądzach kupiłem te sprężyny, bo po 40 chyba 5 zł za sztukę. I poduchy chyba też, nie wiem, za dwie 45 zł, coś takiego. Także śmieszne pieniądze, jeżeli chodzi o części do tego samochodu. W kolejności zluzujemy szpilki, zdejmiemy deklę BBS-a, żeby poluzować nakrętkę od przygubów, bo... Poszło? Poszło. Dobra. Idziemy z drugiej strony to samo. Grubszy trzeba wziąć. Jeszcze brakuje. Dobra, próbujemy. Druga. Łagodnie poszło. Dobra. Dobra, podnosimy go do góry i patrzymy, co trzeba rozebrać. Zanim sobie go jeszcze podniesiemy, to zluzujemy sobie tutaj talerzyki.
O, nie najgorzej kondycji to jest, ogólnie wam powiem. Powinno się łatwo odkręcić. O matko bosko. Czy to się da? Co to za ciężka robota. Czekaj, po prostu. A chyba ten talerzyk nie wyskoczy, co? Czy on wyskoczy? No już kurwa nie wiem. Dobra, odkręcony. Gdzie ta nakrętka spadła? Tutaj. Dobra, ta strona jest zluzowana. Idziemy teraz z drugiej strony to rozebrać. I podnosimy dziadka do góry. To. Dobra. To samo robimy tu. Ach, ty kurwa mać. Bo te się nam opiera w ciorty, te głębiej wchodzi. A poszło czy nie poszło? Poszło. Poszło. Dobra. Ładnie nam poszło. Teraz możemy to rozbierać. Podnosimy do góry.
Dobra, tak to wygląda po zdjęciu. Aha. Tu by trzeba było teraz rozkręcić co? Co by tu trzeba było teraz rozkręcić, żeby go położyć? Musimy zdjąć to. Końcówkę drążka trzeba też rozkręcić. Końcówkę drążka trzeba rozkręcić. Czy tu przeskoczył górny talerzyk w ogóle? Jeszcze sworzeń odkręcimy. Czy tylko sam sworzeń? Ale nie, no bo tutaj nie musimy go wyjąć, bo tak nie złożymy tutaj. Dobra, rozkręcimy ten sworzeń. Rozkręcimy końcówkę. A tu jak to jest mocowane? Aha, i tutaj przegub trzeba wybić. No dobra, no. Czyli musimy wszystko rozebrać. <laughs> Dobra, końcówka. Czy tu jest jakiś kawałek nimbusa? Coś tu się da zabezpieczyć? Czy to już będzie śmierć na miejscu? Dobra, próbujemy. Będziemy mieli to w sumie wszystko rozebrane. To się tak zastanawiam, czy tego cholerstwa po prostu nie rozebrać i nie pomalować tego jakoś. Jak już i tak tutaj grzebie, i tak grzebie. To po prostu, żeby to było. Wezmę ten zacisk, jeszcze odkręcę, żeby nam się tutaj przewód, nie daj Boże, nie urwał. I niech sobie to tam swobodnie leży. Dobra. Zacisk sobie podwiesiliśmy, żeby nie niszczyć tego przewodu hamulcowego. A teraz chyba spróbujemy sobie tą końcówkę drążka i później sworzeń. Przegub nam powinien ładnie już się wydostać. Tu widać, że ktoś wcześniej robił nowe tarcze, nowe klocki mamy. Także sobie to cały ten MacPherson powinien nam ładnie już zejść. Także próbujemy to rozkręcić. 17. Co poszło? O. Zmieniłem klucz, bo to zaoramy się.
Dobra. Końcóweczka rozkręcona. Dobra, zluzujemy teraz sworzeń i dopiero wybijemy tą końcówkę. Wyszła. Dobra, czyli to mamy zluzowane, to mamy zluzowane. Bierzemy ściągacz do końcówek. I teoretycznie wszystko nam powinno już wyjść. Może to wyjdzie. Dobra. No patrz go. <laughs> Mindot jedna. No się porychtuje całość, a nie zejdzie.
No to sobie.
No nie ma szansy, no.
Skurczy dziadku, no. Dobra. Leci, kurwa. Zaraz tą końcówkę tam zluzujemy, bo już musimy założyć nową, bo całe gumy poharatałem. Aha, teraz już się będziesz okręcać. O Boże. Okręcasz się? O, mendo jedna. Zapomniałem odkręcić nakrętki. Jasna cholera. Się odkręca, czy z tym idzie? Cała idzie, jak pierdzielę. No nic zaczęło. Tu nie ma co się cyrtolić. Kurżniemy i skręcimy sobie kółkami. To by my mieli, to by my mieli. Trzeba było tutaj troszeczkę rozszerzyć. Puknąć w tego wybijaczkiem.
Dobra. Wyjdzie nam to, czy nie wyjdzie? Co tu nam teraz jeszcze cimy go? Tak, chyba weźmiemy, odkręcimy cały sworzeń. Hops, hops, hops. A co to jest za rozmiar? Sworzeń też mamy nowy, w razie co kupiony. Jakby ta naprawa miała się tak właśnie kończyć, jak się zaczyna. O kurwa. A ty kurwo. A ty szmatławcu jeden. Dobra, rozpalmy go. Mhm. O kurwa. Co wyjebało? Strzelił. A, no dobra. Także pinkło. Wszystko, powiem wam szczerze, idzie jak w najlepszym porządku. Po prostu jest jeden wielki Saigon. To pękło, to pękło, to trzeba odciąć. Masakra. Dobra, sworzeń rozkręcony. Jeszcze teraz tylko przegub, żeby wylazł. <laughs> I to wyjdzie nam chyba wszystko. Mhm. Podkładka. Mhm. Dobra. O Boże. Jest nasz. I cały MacPherson jest nasz. To dobra. To trzeba wybić tą blaszkę mocującą z gwintami. Mam nadzieję, że z tymi nowymi sworzniami, co kupiłem, to też przyjdzie. A końcówkę wykręcimy dopiero jak przyjdą nowe końcówki.
A tu osłona przegubu też już by wypadało się chyba od razu przychylić za nią. No nie wiem, pomyślimy. Dobra, na razie weźmy ten, to wybijemy jeszcze te podkładki mocujące i tyle. Dobra, to nam ładnie się wybiło. Także dobrze, że ja wszystko zamówił. Końcówkę rozkręcimy, jak przyjdzie nowa, żebyśmy ją w miarę rozsądnie wkręcili. To by do zbieżności jeszcze opon nie pocięło. Mam nadzieję, że ze sworzniem przyjdzie blaszka mocująca, bo jest kibelek lekki. Ale najwyżej to zobaczymy później. Ja wezmę teraz i chyba rozbiorę tego MacPhersona i zobaczymy drugą stronę. Musimy tu nakręteczkę wykręcić, poduchę wyjąć. Ja. Poduszka, talerzyk. Nie, my to chyba wszystko poczyścimy i polakierujemy, bo to zakładać taki szmelc to masakra. To masakra. Amortyzatory też mam nowe kupione, to się chyba od razu włoży. Tylko czy to się tu da rozebrać? Masakra.